Zanim nadeszła ciemność, zanim pierwszy człowiek zaczerpnął tchu, niebiosa drżały od harmonii tak czystej, że sam czas pochylał się przed jej doskonałością. Nie istniał wtedy żaden konflikt, żadnego cienia, żadnego oddzielenia między Stwórcą a jego stworzeniami. Wszystko lśniło w świetle nieskończonej dobroci. Wśród tego blasku jeden jaśniał mocniej niż inni. Nazywał się Lucyfer, nosiciel światła. Każdy dźwięk jego głosu był jak czysty ogień, a jego piękno odzwierciedlało mądrość tego, który go stworzył. Prorok Ezechiel opisał go tymi słowami. Byłeś pieczęcią doskonałości, pełen mądrości i doskonały w piękności. Byłeś w Edenie, ogrodzie Boga. Wszelkiego rodzaju drogie kamienie zdobiły twoje szaty. Rubin, topaz, jaspis, chryzolit, beryl i onyks. Twoje ozdoby i oprawy były ze złota. Przygotowano je w dniu, w którym zostałeś stworzony. Ezechiel dwadzieścia osiem, dwanaście, trzynaście. Lucyfer był odbiciem boskiej chwały. Jego misją nie było panować, lecz służyć. Nie świecić własnym światłem, lecz odbijać światłość wieczną. Lecz nawet w niebie, gdzie wszystko było doskonałe, iskra potrafi wzniecić pożar. W jego sercu zrodziła się myśl tak cicha, że trudno było ją nazwać. Dlaczego mam tylko odbijać chwałę, skoro mogę ją posiąść? Tak narodziło się pierwsze zniekształcone pragnienie w najczystszym miejscu wszechświata. I ta myśl, ukryta między skrzydłami światła, stała się najstarszą raną stworzenia. Niebo wciąż śpiewało, ale w jego melodii coś zaczęło brzmieć inaczej. Blask nosiciela światła. W czasach, gdy istniała tylko wieczność, niebiosa były oceanem czystego ognia. Serafiny płonęły w adoracji, a cherubiny strzegły tajemnic wszechświata. Każdy oddech był hymnem, każdy promień światła wyrazem miłości do Stwórcy. A spośród wszystkich tych niebiańskich istot jedna wyróżniała się szczególnym blaskiem – Lucyfer, zwiastun jutrzenki. Jego oblicze promieniało doskonałością. Jego mądrość była głęboka jak otchłanie wieczności, a jego głos miał moc rozświetlania niebios. Gdy prowadził chóry anielskie, firmament drżał w doskonałej harmonii. Jego zadaniem było łączyć głosy nieba w jedną symfonię uwielbienia. Ty, cherubie wielki opiekunie, postawiłem cię na świętej górze Bożej. Chodziłeś pośród kamieni ognistych.
Byłeś doskonały na swoich drogach od dnia, w którym zostałeś stworzony, aż znalazła się w tobie nieprawość. Ezechiel dwadzieścia osiem, czternaście do piętnaście. Bóg powierzył mu przywilej niezrównany, strzec uwielbienia, które wznosiło się ku tronowi. Był najbliższym odbiciem boskiej chwały, lecz blask, gdy zbyt długo spogląda w siebie, zaczyna oślepiać. Lucyfer kroczył między rzekami wiecznego ognia, otoczony istotami, które go czciły. I stopniowo podziw, który powinien kierować ku Stwórcy, zaczął zwracać ku niemu samemu. Było to subtelne, niemal niedostrzegalne, pycha ukryta w wdzięczności, światło, które zaczynało patrzeć do wewnątrz. Aniołowie, którzy mu towarzyszyli, zauważyli zmianę w jego spojrzeniu. Nie odbijało już jedynie światła Boga. Zdawało się, że samo je tworzy. Gabriel, posłaniec czystości, zbliżył się łagodnie i przemówił z troską. Bracie, twoje światło zdaje się jaśniejsze niż wcześniej. Co cię niepokoi? Lucyfer uśmiechnął się. Nic, drogi Gabrielu. Może po prostu zaczynam rozumieć, kim naprawdę jestem. Te słowa, choć wypowiedziane spokojnie, zabrzmiały jak fałszywa nuta w doskonałym śpiewie nieba. Nikt jeszcze tego nie wiedział, lecz ta dysonansowa nuta zapoczątkowała upadek. Blask, który miał chwalić Boga, zaczął chwalić samego siebie. Niebo pozostawało spokojne, ale wieczność właśnie wstrzymała pierwszy oddech buntu. Narodziny pychy Lucyfer zaczął spoglądać na siebie częściej niż na Stwórcę. W blasku własnego odbicia odkrył piękno, którego nigdy wcześniej nie kontemplował z taką uwagą. Każdy refleks jego skrzydeł, każda nuta płynąca z jego głosu przypominały mu, że nie istnieje nikt równy jemu. To, co niegdyś było wdzięcznością, powoli przemieniało się w podziw wobec samego siebie. Wtedy znów rozbrzmiał zakazany szept. Dlaczego miałbym wielbić innego, skoro moje światło także świeci? Była to myśl maleńka, lecz wystarczająca, by złamać odwieczną harmonię. W jego wnętrzu zrodziło się ukryte pragnienie, by być czczonym, by zająć tron, który należy tylko do Najwyższego. Powiedziałeś w swoim sercu, wstąpię na niebiosa, ponad gwiazdy Boże podniosę swój tron i zasiądę na górze zgromadzenia. Wstąpię ponad szczyty obłoków, będę równy Najwyższemu. Izajasz czternaście, trzynaście, czternaście. Niebo wciąż śpiewało, lecz Lucyfer nie słuchał już tych pieśni z dawną radością. To, co niegdyś napełniało go pokorą, teraz karmiło jego pragnienie. Doskonałość zaczęła przeobrażać się w cień. Gabriel odnalazł go pewnej nocy pośród rzek ognia płynących przez świętą górę.
Lucyferze, rzekł spokojnym tonem, coś w tobie się zmieniło. Nie widzę już wdzięczności na twoim obliczu. Lucyfer spojrzał na niego łagodnie, lecz w jego oczach błyszczało inne światło. Czy nigdy się nie zastanawiałeś, bracie, dlaczego musimy służyć wiecznie? Czy nie sądzisz, że światło może istnieć samo z siebie, nie odbijając nikogo? Gabriel zadrżał, nie ze strachu, lecz ze smutku. Światło żyje tylko dlatego, że rodzi się z miłości. Oderwane od niej gaśnie. Lucyfer odwrócił wzrok. Ta rozmowa była ostatnią, w której jego serce zbliżyło się do skruchy. Stwórca, który widzi wszystko, przemówił do niego głosem potężnym jak grzmot, a zarazem łagodnym jak wiatr. Synu Jutrzenki, czemu twoje serce się oddaliło? Chwała, którą nosisz, nie należy do ciebie. Jest moim odbiciem, nie twoim źródłem. Lecz pycha już zapuściła korzenie. Lucyfer odpowiedział cicho, niemal niewinnie. Pragnę jedynie zrozumieć, kim jestem, panie. Cisza, która zapadła potem, była początkiem oddalenia. Czystość została zraniona przez pychę. Ogień, który miał oświecać, wkrótce miał zacząć pożerać. Bunt w niebiosach, cisza niebios rozpadła się jak szkło. Lucyfer nie chodził już w tym samym świetle. Jego obecność, dawniej łagodna, stała się napięta, potężna, niepokojąca. Jego słowa zaczęły krążyć między aniołami, delikatne jak powiew wiatru, a zarazem ostre jak ostrze miecza. Dlaczego mamy służyć, skoro zostaliśmy stworzeni w chwale? Szeptał. Dlaczego mamy się kłaniać przed tronem, który ogranicza to, czym moglibyśmy być? Jego głos, pełen uroku i siły, znajdował gotowe do słuchania uszy. Wielu z najmądrzejszych i najpiękniejszych aniołów od wieków go podziwiało. W umyśle Lucyfera nie było zdrady, był ideał wolności. Wierzył, że otwiera oczy innym. Z początku były to tylko szepty, potem tajne rozmowy. Święta Góra przestała rozbrzmiewać harmonią, pojawiły się pytania. A niebo, które nigdy wcześniej nie znało podziału, poczuło drżenie zwątpienia. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd niebieskich i rzuca je na ziemię. Apokalipsa dwanaście cztery. Jedna trzecia aniołów została zwiedziona. Zastępy, które niegdyś śpiewały jednym głosem, teraz się rozdzieliły. Jedni stali po stronie sprawiedliwości Bożej, inni podążali za nosicielem światła, wierząc, że jego sprawa jest szlachetna. Michał, książę zastępów Najwyższego, patrzył z bólem.
Nie widział w Lucyferze wroga, lecz brata, który się zatracił. Wiedział jednak, że lojalność musi pozostać niezachwiana, nawet wobec upadłej piękności. Lucyfer zebrał swoich zwolenników. Jego oblicze promieniało intensywnie, lecz jego spojrzenie było puste. Stwórca jest potężny, to prawda, powiedział, ale dlaczego tylko on ma panować nad wszystkim? Skoro jesteśmy jego obrazem, jesteśmy również godni jego tronu. Dziś rodzi się nowa wolność. Słowa te zabrzmiały jak grzmot. Niebiosa zadrżały. Michał głosem potężnym jak huk tysiąca wód odpowiedział: Lucyferze, chwała należy do tego, który daje życie, a nie do tego, który je otrzymuje. Nie ma wolności poza posłuszeństwem miłości. Wtedy firmament zapłonął. Pioruny przecinały niebo, a muzykę chórów zastąpił huk wojny. I wybuchła walka w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, a smok i jego aniołowie walczyli. Lecz nie przemogli i nie było już dla nich miejsca w niebie. Apokalipsa dwanaście siedem osiem. Wieczność była świadkiem pierwszego konfliktu. Światło przeciwko ciemności, pycha przeciwko pokorze. A choć moc Lucyfera była ogromna, prawda okazała się silniejsza. Bo miłość, gdy jest czysta, nie potrzebuje tronu, by zwyciężać. Niebo płonęło, lecz sprawiedliwość trwała niewzruszona. Upadek nosiciela światła, ryk niebiańskiej bitwy, rozległ się poza granicami czasu. Niebiosa spowiły się ogniem i grzmotem, a błyskawice sądu rozświetliły firmament. Wierni aniołowie, prowadzeni przez Michała, walczyli mocą, która nie pochodziła od nich samych, lecz od samej miłości Boga. Każde uderzenie nie było wyrazem gniewu, lecz obroną prawdy. Lucyfer, otoczony zniekształconym blaskiem, kroczył przez burzę. Jego skrzydła, niegdyś symbol czystości, teraz płonęły ciemnym światłem. Stanął przed Michałem i z wyniosłością podniósł głos. Byłem najwyższym spośród stworzeń. Jak śmiesz mi się sprzeciwiać, bracie? Michał odpowiedział bez krzyku, z spokojem tego, który służy wiecznemu. Nie walczę przeciw tobie, lecz w imię tego, który dał nam istnienie. Żadne stworzenie nie może zająć miejsca Stwórcy. Ich miecze światła skrzyżowały się, a huk ich starcia rozdarł niebo na dwoje. Chwała Boga zstąpiła, a jego głos napełnił kosmos nieodpartą potęgą. Dość. Wtedy zapadł wyrok. Odwieczny dekret przypieczętował los nosiciela światła.
Aniołów, którzy nie zachowali swojej godności, ale opuścili własne mieszkanie, trzyma w ciemności, w wiecznych więzach, aż do sądu wielkiego dnia. Judy jeden sześć. Wiatr ognia przeszył niebiosa. Blask tronu Bożego przemienił się w burzę, a Lucyfer wraz ze swoimi zwolennikami został strącony w otchłań. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, który zwodzi cały świat. Został zrzucony na ziemię, a jego aniołowie zostali strąceni z nim. Apokalipsa dwanaście dziewięć. Niebiosa spowiła cisza. Tam, gdzie niegdyś panowała harmonia, pozostało wspomnienie. Pokój powrócił, lecz rana pozostała wyryta w wieczności. Upadek najpiękniejszego z aniołów. Lucyfer, dawny nosiciel światła, nie świecił już. Spojrzał wokół i ujrzał tylko ciemność. I w tej ciemności przysiągł zemstę. Skoro nie mógł już żyć w świetle, postanowił zniszczyć je w tych, którzy je jeszcze odbijali. Tak oto historia nieba zaczęła splatać się z historią ziemi. Nowa scena. Ziemia i zwiedzenie niebo milczało, lecz świeżo stworzona ziemia zaczynała śpiewać. Czyste rzeki płynęły między dolinami, góry odbijały światło jutrzenki, a pośrodku Edenu Bóg tchnął życie w proch. Adam i Ewa po raz pierwszy zaczerpnęli oddechu, otuleni niewinnością, jakiej wszechświat nigdy nie widział. Lucyfer obserwował z oddali. Jego upadek napełnił go nienawiścią, ale także celem. Skoro nie mógł zniszczyć Boga, postanowił skazić jego najukochańsze dzieło. Jego umysł, kiedyś pełen niebiańskiej muzyki, teraz tkał sieć podstępu. A wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta polne, które uczynił Pan Bóg. Powiedział więc do kobiety: czy naprawdę Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z żadnego drzewa w ogrodzie? Rodzaju trzy jeden. Wróg wybrał subtelność jako swoją broń. Nie zjawił się z ogniem ani z furią, lecz z łagodnym głosem, który zasiał wątpliwość. Ewa, oczarowana wężem, wsłuchiwała się w słowa, które odmieniły bieg historii. Na pewno nie umrzecie. Bóg bowiem wie, że gdy tylko zjecie z Niego, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. Ta sama trucizna, która zniszczyła Lucyfera, teraz przepłynęła do serca człowieka. Pragnienie, by być równym Najwyższemu. Ewa zjadła, a Adam poszedł za nią. W tej chwili doskonałe stworzenie pękło. Niebo zadrżało, a miłość Boga zstąpiła pośród cieni Edenu.
Głosem, w którym brzmiał ból i miłosierdzie, przemówił do wroga. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zmiażdży ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. Rodzaju trzy piętnaście. Nawet wśród nieposłuszeństwa Bóg wypowiedział słowa nadziei. Obietnica odkupienia została zasiana jak ziarno w ziemi upadku. Lucyfer myślał, że zwyciężył, lecz nie rozumiał, że boska sprawiedliwość nigdy się nie poddaje. Miłość ponownie powstanie, by naprawić to, co pycha zniszczyła. Eden został zamknięty przez cherubinów i płonący miecz, lecz echo obietnicy nie zamilkło. Potomstwo kobiety zmiażdży głowę węża. Bitwa się nie skończyła, jedynie zmieniła miejsce. Nić odkupienia Eden pozostał za nimi, strzeżony przez cherubinów i ogień. Ludzkość została wypędzona z raju, lecz nie z nadziei. Głos Boga, choć przesłonięty przez sąd, wciąż rozbrzmiewał w sercach ludzi. Nawet w ciemności tliła się obietnica. Zło nie będzie miało ostatniego słowa. Z biegiem wieków historia człowieka stała się odbiciem konfliktu, który rozpoczął się w niebiosach. Ten sam wróg, który splamił doskonałość, pragnął teraz zniszczyć wszelką wiarę i czystość. Lecz Stwórca nadal w milczeniu tkał swój plan. Noe znalazł łaskę pośród zepsucia, a jego arka unosiła się na wodach świata, który ginął. Abraham usłyszał głos Boga na pustyni i uwierzył w obietnicę, której nie mógł zobaczyć. Mojżesz wyprowadził lud z niewoli, prowadzony przez słup ognia, który przypominał o Bogu, który nigdy nie zapomina. Poprzez nich niebo wciąż przemawiało, zapowiadając to, co miało nadejść. Prorocy powtarzali raz po raz obietnicę Odkupiciela. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn został nam dany. Władza spocznie na jego ramieniu, a nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju. Izajasz dziewięć sześć. Mijały wieki, a ludzkość wciąż czekała. Królestwa wznosiły się i upadały, ludzie obiecywali sprawiedliwość, lecz siali tylko wojny. Jednak nić odkupienia nie została przerwana. Bóg wciąż kierował historią ku wypełnieniu swojego słowa. Lucyfer, teraz zwany szatanem, obserwował z wściekłością. Każde przymierze, każde proroctwo, każdy ołtarz przypominały mu, że boska miłość nie zgasła. Obietnica nadal żyła, tkała się przez pokolenia. Potomstwo kobiety wciąż rosło, zbliżając się z każdym dniem do chwili, gdy głowa węża zostanie zmiażdżona na zawsze.
Niebo czekało w ciszy, ziemia jęczała, a cały wszechświat wstrzymywał oddech, oczekując świtu nowego rozdziału, narodzin światła pośród ciemności, triumf światła. Gdy nadszedł czas, obietnica zstąpiła na świat w pokorze. W stajence pośród zwierząt i ciszy narodził się ten, który odmieni los całego stworzenia. Wieczne światło stało się ciałem i zamieszkało między ludźmi. A słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas, i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką ma jednorodzony od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan jeden czternaście. Jezus, Syn Boży, chodził pośród tych, którzy żyli w mroku. Uzdrawiał chorych, podnosił upadłych i głosił królestwo prawdy. Tam, gdzie wróg zasiał strach, On przynosił miłość. Tam, gdzie była wina, On niósł przebaczenie. Lucyfer patrzył z nienawiścią, niezdolny pojąć, jak boskość mogła przywdziać ludzką słabość. Próbował go kusić, zwieść, zniszczyć, lecz nie potrafił. Pokora syna okazała się silniejsza niż pycha upadłego. Decydujący moment nadszedł na krzyżu. Tam, gdzie panował ból, dokonał się odwieczny plan. Baranek Boży wziął na siebie winy świata, odkupiając to, co pycha zniszczyła. Na to objawił się Syn Boży, aby zniszczyć dzieła diabła. Pierwszy Jana trzy osiem. Niebo pociemniało, ziemia zadrżała, a zasłona świątyni rozdarła się na dwoje. Wydawało się, że to koniec, lecz był to początek zwycięstwa. Trzeciego dnia grób był pusty, śmierć została pokonana, a diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie znajduje się bestia i fałszywy prorok i będą cierpieć męki dniem i nocą na wieki wieków. Apokalipsa dwadzieścia dziesięć. Bitwa, która rozpoczęła się w niebiosach, znalazła swój finał na krzyżu. Miłość zwyciężyła, światło pokonało ciemność i echo tego zwycięstwa wciąż rozbrzmiewa w wieczności. Echo wieczności. Historia Lucyfera to nie tylko opowieść o przeszłości, to zwierciadło ludzkiej duszy. Za każdym razem, gdy pycha próbuje zająć miejsce miłości, ta sama walka rozpoczyna się na nowo. Konflikt, który narodził się w niebiosach, trwa w sercu każdego człowieka i kobiety, którzy wybierają między służbą a panowaniem, między miłością a wyniosłością.
Lucyfer utracił swoje światło, bo zbyt długo wpatrywał się w siebie. Lecz Bóg nigdy nie przestał patrzeć na świat z miłosierdziem. Jego plan odkupienia nie był aktem potęgi, lecz miłości. W Chrystusie niebo i ziemia zostały pojednane, a rana wszechświata zaczęła się goić. Oto wszystko czynię nowe. Apokalipsa dwadzieścia jeden pięć. Ta obietnica wciąż brzmi jak odległa melodia, przypominając, że ciemność nigdy nie będzie miała ostatniego słowa. Nawet gdy zło wydaje się panować, światło nadal się rozprzestrzenia, płomień po płomieniu, w każdym sercu, które wybiera wiarę. Upadek Lucyfera ukazuje, że wielkość bez pokory staje się zgubą. Ale historia krzyża uczy, że pokora wywyższa, a miłość zwycięża tam, gdzie pycha ponosi klęskę. Stwórca, który wygnał ciemność, wciąż wzywa ludzkość, by kroczyła w świetle. Ten sam Bóg, który na początku oddzielił ciemność od światła, dziś oddziela strach od nadziei, a kłamstwo od prawdy. Bo ostatecznie zwycięstwo zostało już zapisane. Światło świeci w ciemności, a ciemność nigdy go nie pokona. Jeśli fascynują Cię opowieści odsłaniające najgłębsze tajemnice Biblii, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych rozdziałów. Każdy film zabierze Cię w podróż przez sekrety nieba, duchowe bitwy i odwieczne obietnice, które wciąż rozbrzmiewają dziś. Podziel się tym nagraniem, zostaw komentarz i napisz, która część tej historii poruszyła Cię najbardziej.